Kto ananasowy pod wodą ma dom?
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Siema widzowie, to ja, Piotrek Kanciastoporty. Dzisiaj, jak samo moje imię wskazuje, będzie Kanciastoporcie. A to dlatego, że do naszego portu przypłynął odcinek SpongeBoba. Niesamowity odcinek, strasznie mi się podoba. I chyba właśnie dzięki temu odcinkowi pokochałem tę bajkę. Tak, a teraz obejrzyjcie ten początek, jak już będziecie znali kontekst samego odcinka. Zapraszam do oglądania.
E, Skalmar, czemu walisz bęben?
Eee, Skalmar, czemu ty odpalasz syf już na początku odcinka? Minęło pięć sekund.
Skalmar!
Bęben? Jaki bęben? Jaki bęben?
Sraki, jak nie wiesz jaki.
To moje pudło na perukę, widzisz? <laughs> Dalej, SpongeBob, ty ganiasz.
Ktoś tu chyba nieźle zabalował na Sylwestra i jeszcze go trzyma.
Skalmar, musisz się przespać. Odpoczniesz i dojdziesz do siebie.
A, rozumiem. Nie wiesz, jaki dziś mamy dzień, prawda?
E, środę. Dziś mamy środę.
Nie, nie.
No jak to k***a nie, no patrzę na zegarek, widzę środa. Patrzę na kalendarz, widzę środa. Dziś jest środa, Skalmar, nie świruj. O chuj ci chodzi już od początku odcinka, wprowadzasz niemiłą atmosferę.
To dzień na opak. Nigdy o nim nie słyszałeś? No to wiele przegapiłeś. Dzień na opak. Dzień na opak to jedyny dzień w roku, gdy zachowujemy się inaczej. Gdy zachowujemy się inaczej.
Inaczej od czego albo od kogo? Co to znaczy zachowywać się inaczej? Że co, że nagle mam nie być jebany? Że nagle z biednego stanę się bogaty?
Normalnie jesteś głośno nieznośny, więc jaki musisz być w tym dniu?
Martwy.
Witaj, Skalmar. Oj, znaczy... Żegnaj, Skalmar.
To miał być dzień na opak, a nie dzień na kresce.
Żegnaj, Skalmar. Ten dzień na opak jest okropny. <laughs>
Czy on zamiast śmiać się w stylu nie powinien płakać?
Powiem ci, co jest okropne, mieć takich sąsiadów.
Fakt? Nie chciałbym mieć sąsiada jak Skalmar. To naprawdę musi być okropne. Widzieliście kiedyś k*** kalmary, które wychodzą sobie z mieszkania i idą z psem na spacer? Po***my.
Co tu się w ogóle odpierdziela? Czemu dom SpongeBoba jest cały rozwalony?
Nic nie rozumiem. Ja rozwaliłem mój dom, czyli robiłem remont. Teraz Skalmar u mnie sprząta, czyli tak naprawdę rozwala. Ale odwrotnością czystości jest brud, czyli brudne to czyste, to znaczy, że Skalmar naprawdę bałagani.
Ja tu nie jestem potrzebny, ja nawet nie muszę nic komentować. Oni w takim momencie, wstawiając Patryka z taką miną, komentują sami siebie. Mój komentarz wyglądałby dosłownie tak samo.
Teraz już wszystko rozumiem.
To jestem dosłownie ja, gdy gram w szachy i zaczynam analizować.
Muszę być SpongeBobem na opak!
Nie może być dwóch skalmarów? Tak, tak!
To oglądały dzieci, prawda? Dokładnie tę bajkę, na którą patrzę ja, ty patrzysz, my patrzymy, oglądały dzieci. Wciąż oglądają. Ja nie oglądałem SpongeBoba i chyba zaczynam rozumieć dlaczego.
Panie Skalmar?
Tak, proszę wejść.
Zabawne. Myślałam, że będzie pan wyższy. Myślałam, że będzie pan wyższy.
A ja myślałem, że pani ładniejsza. Zabawne, co nie?
Jeśli chce go pan szybko sprzedać, musi mi pan opowiedzieć o zaletach swojego domu.
O zaletach domu, ale na opak.
Z rozkoszą.
SpongeBob, nie wygłupiaj się. To po pierwsze. A po drugie, nie mów takich słów,
Z rozkoszą.
patrząc na kobietę w taki sposób. Nigdy.
Podłoga skrzypi, z dachu cieknie, jest straszny przeciąg.
A, my... Wcześniej pan o tym nie wspominał.
Zaraz nie skończyłem, zaraz nie skończyłem.
Jest dzień na opak, czyli jak mówi, że nie skończył, to tak naprawdę skończył, albo że dopiero zaczyna. Ten dzień na opak jest strasznie pogmatwany. Ja nie wiem, co, co tam jest, nie, nie wiem.
Latem jest ukrop, na podwórku mieszka wielki mięsożerny krab.
Czysto z ciekawości, ja nie wiem. Kraby są naprawdę mięsożerne? W sensie, nigdy w życiu nie wiedziałem nawet, że kraby w ogóle jedzą.
Chce pani zobaczyć resztę domu?
Wie pan, nie jestem pewna, czy to konieczne.
Nonsens, nie mogę pani tak puścić.
Czyli ona powiedziała, że zobaczenie reszty domu jest konieczne, a on powiedział, że nie, bo musi już spierdalać, w sensie, że ona musi już spierdalać. Chyba tak, nie? Nie wiem, to, to dzień na opak, niech taki, no bo ja już sam nie wiem, co mam mówić. Pogubiłem się w tym, kiedy oni mówią na opak, a kiedy mówią na serio.
<laughs> Proszę iść za mną.
Kurwa, nie w tę stronę.
A to najgorszy pokój w domu. Mój salon.
Faktycznie nie prezentuje się jakoś nadzwyczajnie.
Ten obraz jest bardzo piękny. Piękny.
Kur, Patryk, nawet mnie wystraszyłeś. Możecie się uspokoić trochę? Moje dzieci was będą oglądać.
A to kto?
A, mój stary pijan. Pani wybaczy, dopiero wrócił po dziesięciu latach, jeszcze się nie oswoił.
Z przyjemnością przedstawiam pani pana Skalmara.
Panów jest dwóch?
Zależy jak patrzysz, bo jeżeli spojrzysz na nich, to faktycznie jest dwóch. Ale jeżeli zamkniesz oczy, to już nigdy możesz ich nie otworzyć, bo będziesz tak dużo skarmalów liczył. Słowo skalmar jest ciężkie w pełnym
Jestem skalmarem, on jest skalmarem.
My jesteśmy skalmarem. Normalnie nauka jak w podstawówce. Ja, ty, my.
O, zrobione. Przynajmniej SpongeBob się ucieszył.
Nieruchomości.
A nie!
K***a, kto znów nie wyłączył budzika?
One, two, three, mother.
Stop! Odsuń się od niej!
Kim pan jest?
Jeżeli on też powie, że jest skalmarem, to babkę to już możecie co najwyżej do psychiatryka zawieźć.
Przecież jestem skalmar!
Myśli pan, że jestem całkiem głupia? Myśli pan, że jestem całkiem głupia?
Tak.
To jest skalmar, to też skalmar i pan jest skalmar? Jestem skalmar!
Wszyscy jesteśmy skalmarem!
Czy powinnam poznać jeszcze jakichś skalmarów?
Miau.
Skalmar, cicho! Skalmary tu rozmawiają.
Miau. Błagam panią, co będzie z domem?
Nie sprzedałabym go nawet, gdybyś był ostatnim skalmarem na świecie!
Czemu pani tak krzyczy? Ten dom niczego nie zrobił. On chciał być tylko sprzedany. Biedny dom.
Eee, proszę sprzedać mój dom!
Nie sprzedam!
Nie chcę tu zostawać!
Jeżeli on nie chce tu zostawać, a jest dzień na opak, to znaczy, że Skalmar chce tu zostać i zawsze z tobą
Być nawet kiedy będzie źle.
Kiepski ten dzień na opak, Skalmar!
Kiepski ten dzień na opak, Skalmar. Nie znosimy cię.
Nie znosimy cię!
Zaraz wam pokażę, jak ja was nie znoszę!
Ja już na początku odcinka mówiłem, ja już wiedziałem i ostrzegałem i mówiłem, że Skalmar jest dzisiaj jakiś... Trzeba było mnie wtedy słuchać, to byś teraz nie musiał spierdzielać.
Nie myślisz czasem, że Skalmar lubi nas za bardzo?
Macie swój dzień na opak! <laughs>
Podoba mi się ten efekt trzęsienia ziemi. To jest magia montażu. Patrzcie, na przykład dzięki magii montażu możemy zrobić taki skeczyk, że ja będę biegł i będzie się trzęsła ziemia, bo no, no jestem ulany. Dobra, starczy, bo jeszcze się zmęczę. A jakbym schudł, to już w ogóle. Nie przesadzajmy. To koniec odcinka. Wspólnymi siłami dosłownie dobiegliśmy do mety, do momentu, w którym pora powiedzieć papa, sayonara, goodbye, auf Wiedersehen i inne takie. Widzowie, ja dnia na opak nie mam. Wszystkich was kocham, naprawdę. Pamiętajcie, wszyscy jesteśmy skalmarami. Team Skalmar. Nie, Skalmar Family. To my. Trzymajcie się, nie uciekajcie przed skalmarami i po! O mama le, o mama le, jej, mama le. Gang ma waleczne serce, mówię mama le. Ciągle chcemy więcej, mówię mama le. Masno podbija serce, mówię mama le, mama le.